Jak utworzyć podmiot w celu zapoznania się z funkcjonalnościami programu w InsERT G T? Programy linii InsERT G T umożliwiają stworzenie próbnych podmiotów z uzupełnionymi przykładowymi danymi. Są to czterdziestopięciodniowe bazy z danymi uzupełnionymi na wzór realnej działalności gospodarczej, które mogą zostać uruchomione z poziomu każdego programu linii InsERT G T. Podmiot próbny może okazać się przydatny w przypadku chęci przetestowania funkcjonalności programu bez wprowadzania własnych danych. Aby założyć podmiot próbny z przykładowymi danymi, uruchom jeden z programów linii InsERT G T. Po uruchomieniu programu na liście podmiotów zaznacz opcję Nowy i wprowadź nazwę podmiotu. Może być to dowolna nazwa. Następnie kliknij przycisk OK. W następnym kroku wybierz wersję próbną programu, a następnie zaznacz opcję Wpisz dane przykładowe. Po kliknięciu przycisku OK program rozpocznie proces zakładania podmiotu. Po utworzeniu podmiotu możesz się do niego zalogować. Konta stworzonych użytkowników przykładowych nie posiadają zdefiniowanych haseł logowania. Prócz uzupełnionych podstawowych danych podmiotu, takiego typu bazy danych w zależności od uruchomionego programu posiadają między innymi przykładowe kartoteki kontrahentów, kartoteki towarów i usług wraz ze stanami magazynowymi oraz zdefiniowanymi cenami sprzedaży, magazyny, dokumenty handlowe, sprzedaży jak i zakupu, kasy gotówkowe oraz rachunki bankowe wraz z operacjami, dokumenty zamówień, rozrachunki, różnego rodzaju zaplanowane działania wraz z uzupełnionym kalendarzem, szanse sprzedaży, zapisy księgowe, przykładowe schematy importu i dekretacji pozwalające automatycznie dekretować przesyłane dokumenty do zaksięgowania, kartoteki pracowników, umowy o pracę i cywilnoprawne, uzupełnione ewidencje czasu pracy, ewidencje akordów, ewidencje prowizji, ewidencje naliczeń i potrąceń, naliczone przykładowe listy płac wraz z wypłatami, naliczone rachunki do umów cywilnoprawnych. Podmiot próbny umożliwia również przetestowanie dodatkowych funkcjonalności, do których piętnastodniowy dostęp otrzymasz zaraz po aktywacji wersji próbnej jednego z plusów dla InsERT G T.